Po raz dwunasty w Gdańsku z okazji Święta Niepodległości zorganizowana została parada. Udział w niej wzięli posiadacze klasycznych i wojskowych samochodów, motocykli oraz wielu innych pojazdów. Tegorocznym tematem przewodnim było wspomnienie Powstania Warszawskiego. Parada rozpoczęła się na ulicy Podwale Staromiejskie i okrężną drogą obok pomnika Jana trzeciego Sobieskiego prowadziła do Targu Drzewnego, gdzie zaparkowała większość samochodów biorących udział w świątecznym przejeździe, umożliwiając publiczności ich obejrzenie. W paradzie dominowały samochody produkcji polskiej oraz te, które w latach swojej świetności były tu często widywane, jak na przykład Wołga, Skoda czy Wartburg. Nie zabrakło też europejskich klasyków, reprezentowanych przez między innymi Jaguary, Mercedesy i Audi. Ponadto prezentowane zostały liczne jednoślady oraz samochody użytkowe służb mundurowych. Dzień taki jak ten to wspaniała okazja do spotkania się pasjonatów motoryzacji, jak i przyjemnego spędzenia wolnego czasu w Gdańsku.